Tak kończymy niedzielę. Trafił do nas piesek znaleziony w jednej z miejscowości tutaj w gminie Kępice, w starej opuszczonej szopie. Prawdopodobnie jego, jego właścicielka nie żyje. Pies od dłuższego czasu pozostawał sam. No jest to praktycznie, praktycznie sam szkielecik, już z chorobami tutaj skórnymi, tak jak widać. Jeden wielki kołtun zepchlony bardzo mocno. Też już takie i ma drgawki, tak, i widać, i jest bardzo osłabiony, trzęsie się. Także tą noc tutaj już spędzi na, z nami. Jutro zaopiekujemy go weterynaryjnie o, o, od tej strony, tak jak, jak, jak to powinno wyglądać. No dzisiaj już spędzi, spędzi, spędzi całą nockę w ciepłym. No ciężko, ciężko opowiadać, nie chcę już go męczyć, chciałem tylko wam go pokazać. Trzymajcie się i trzymajcie łapki i kciuki za, za tego pieska.